Cześć, witam Was serdecznie na moim amatorskim kanale YouTube'owym. Dziękuję za wszystkie lajki na moim fanpage'u. Przekroczyliśmy czterysta osób, więc wspomniany już projekt D I Y-owy, dwudrożny zestaw o w miarę wysokiej efektywności powyżej dziewięćdziesięciu decybeli, wzorowany bardziej właściwie chyba niż Audionote czy, czy Piotra Snella głośnikami na, na Johna Devore orangutany. Pokazuję i opowiadam. Jako głośnik nisko, nisko średniotonowy będzie odpowiadał przetwornik, który już Wam pokazywałem, przetworki norweskiej marki Seas. Znowu wziąłem zamknięte pudło. Czekajcie. Jest. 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 Seas. Podaję Wam dokładny model A dwadzieścia sześć R E cztery lub skrót yy, lub numer seryjny, nie numer seryjny. Drugie oznaczenie tego norweskiego producenta, które stosuję, H czternaście jedenaście myślnik osiem. Hmm. Lekki aluminiowy odlewany kosz z widocznym zawieszeniem dolnym, wentylowanym. Bardzo sympatyczny przetwornik, to nie jest, to nie jest mega droga sprawa, chyba coś koło sześćset złotych sztuka, sześćset trochę. Ja kupowałem w polskim sklepie. Hmm. Także łatwo, łatwo jest go nabyć. dziesięciocalowy głośnik. Papierowa, lekka membrana, gumowy górny resor. No, dosyć sympatyczny przetwornik. To jeśli chodzi o nisko, niskie i średnie tony. Choć za chwilę Wam powiem, że, że może nawet trochę więcej. Teraz przejdźmy do przetwornika wysokotonowego. Tutaj w zasadzie rozważałem dwie możliwości, albo Morela, albo Vive Vecor.
Padło na Morela. Kat trzy siedem osiem. Lekka tuba, lekki waveguide na początku tego głośnika, miękka membrana. No to też nie są jakieś specjalnie bardzo drogie przetworniki. Ale wczoraj już wykonałem taką pierwszą testową próbę i podłączyłem ją, podłączyłem je do zwrotnicy wraz z głośnikiem niskotonowym i do takiego małego lampowego wzmacniacza. I już na podłodze to w miarę nawet coś tam, coś tam wydobywało z siebie. Zwrotnicę troszeczkę rozbudowałem. Wysokie tony, to już opowiadałem, K siedemdziesiąt pięć dziesięć radzieckie kondensatory, powietrzne cewki Jansena, rezystory Tiomite'a i papierowo-olejowy głośnik. Akurat ja zastosowałem tutaj piętnaście mikro, papier w oleju. Standardowe charakter-, wyrównanie charakterystyki impedancji dla przetwornika nisko-średniotonowego. Jak to będzie grało? Pojęcia nie mam. Mam nadzieję, że, że będzie to konstrukcja dość brzmieniowo, mam nadzieję, choć trochę przypominająca to, co, co udało się uzyskać Johnu Devore. Pamiętajmy, że dla niego te przetworniki nie produkuje właściwie S I S, tylko możecie spojrzeć na jego stronie i, i on sam jest producentem, przynajmniej jeżeli chodzi o kosze, które są odlewane chyba magnezowo, więc tak to wygląda. Hmm. Co do zwrotnicy. Ja zaproponuję Wam w, w tym wariancie coś prostego. No prościej się nie da właściwie, czyli zwrotnica to hmm, głośnik nisko-średniotonowy puszczony bez żadnej filtracji. Po prostu podłączacie go tak jak macie. Natomiast wysokie tony na początku lekko tłumimy jeden i osiem ohma rezystorem. Następnie kondensator cztery i siedem mikro. I to już jest koniec zwrotnicy. Czyli głośnik nisko-średniotonowy tego S I S-a podłączamy bez żadnej cewki, bez kondensatorów, bez niczego. A na wysokie tony lekkie tłumienie jeden osiem ohma szeregowo, następnie kondensator cztery i siedem mikro i podłączacie tego Morela. Hmm, zobaczymy jak wyjdzie na pomiarach, ale wydaje mi się, że również, również fazowo podłączamy je, czyli plus z plusem, minus z minusem. I tutaj nie powinno się coś dziać. Jeżeli chodzi o bass reflex, oczywiście możecie sobie tam dostroić według własnych upodobań. Ja przewiduję dwie rury bass reflex z dziesięć centymetrów średnicy, piętnaście centymetrów głębokości, co powinienem wstrzelić się w F S tego głośnika. Jeżeli chodzi o wymiary kolumny, przepraszam, że tak przykładam, ale mam tu gdzieś sobie napisane. Wysokość to sześćset osiemdziesiąt dwa, szerokość to czterysta pięćdziesiąt i używamy płyty dziewiętnastki. Jak będzie dwudziestka, to wiadomo, że delikatnie musimy powiększyć. Szanowni, yy, tyle. Krótki projekt D I Y. Pokażę Wam, mam nadzieję, ze stolarni, jak już będą wyglądały obudowy. Choć w tej chwili w pierwszej kolejności są robione obudowy dla, dla innego projektu, który już chyba wcześniej też Wam pokazywałem. Um, pokażę Wam przetworniki. Przynajmniej pas już mam pod ręką. Kurczę, coś tu się przykleiło. Nisko, nisko średniotonowy, yy, piętnastocalowy głośnik rodem z Italii. Leciutka membrana. Tu jest dosyć płasko. Olbrzymi magnes. O, już do Was idę. Pokażę Wam jeszcze horna, który tutaj będzie. Duży horn, lekki, wzorowany na projektach Alteka, Westerna właściwie, elektryk. Też układ dwudrożny, trochę wyższej skuteczności, piętnastocalowy bas i, i duży driver kompresyjny z taką tubą, z takim hornem. Dobrze, moi kochani, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia Państwu życzę. Myślę, że jeszcze przed Nowym Rokiem spróbuję coś, coś nagrać. A że mamy taką e, miłą nadchodzący, miły nadchodzący okres, też odrobina miłej muzyki dla Was. Poproszę o Wasze łapki w górę, subskrypcje. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.